A panie doktorze, jaka jest ta nasza pułtuska świętokrzyska metropolia, nekropolia?
No przede wszystkim my się tak przyzwyczailiśmy patrzeć na cmentarze jako takie miejsca, no pochówków przede wszystkim. Natomiast to jest również w wypadku starych cmentarzy, a to jest jeden z najstarszych cmentarzy Mazowsza, cmentarz jest świadectwem naszej historii i tym, co nazywamy dziedzictwem kulturowym. Na tym cmentarzu mamy po pierwsze wiele zabytkowych nagrobków o wartości równej powązkowskim, wręcz kopiom nagrobków powązkowskich. Mamy kościół, gdzie spoczywało serce feldmarszałka Iwana Dybicza. Mamy otwory strzelnicze wykute, żeby bronić miasta w trzydziestym dziewiątym roku. Mamy przewspaniałą zresztą rzeźbę Thorvaldsena. Mamy gdzieś ukryty nagrobek bohatera rewolucji tysiąc dziewięćset piątego roku, który przez Rosjan został dość szybko zniszczony. No i mamy przepiękne inskrypcje, które wyrażają ból, które wyrażają to wszystko, co tak trudno nam dzisiaj powiedzieć, kiedy żegnamy zmarłych. I myślę, że jeżeli tak potraktujemy cmentarz, to możemy się dzisiaj uczyć od lu-, od ludzi z minionych epok tego, jak mówić o bólu, jak mówić o cierpieniu, jak mówić o rozstaniu, jak mówić pięknymi słowy, jak pamiętać. No i przede wszystkim to nie jest nasz cmentarz, to nie jest nam dane. My to tylko czasowo administrujemy po to, żeby przekazać przyszłym pokoleniom, bo żeby one za sto, sto pięćdziesiąt lat też mogły zobaczyć, jak o bliskich swoich mówili, pisali ziemianie pułtuscy w dziewiętnastym wieku, oficerowie czy urzędnicy w dwudziestym wieku. To jest kawał naszego świata, którego nie wolno nam zapomnieć i nie wolno nam zmarnować.
Jest to przedsięwzięcie, w które nominalnie organizuje burmistrz miasta, Pułtuskie Towarzystwo Społeczno-Kulturalne, Muzeum Regionalne, natomiast włącza się co roku bardzo szeroka grupa mieszkańców naszego miasta, samorządowcy, redakcje gazet, młodzież. Tutaj trudno wszystkich wymienić. Ta nasza kwesta, to nasze dzieło spotyka się zawsze z dużym uznaniem mieszkańców naszego miasta. O tym, o tym świadczą datki, i te obfite, i te mniej obfite, natomiast jest ich bardzo, bardzo wiele i każdy grosik, grosik wrzucony do, pusz-, do puszki jest potwierdzeniem tego, że warto dbać o zabytkowe nagrobki na cmentarzu Świętego Krzyża.
Udało się nam w różnym stopniu, ale poddać pracom konserwatorskim, renowacyjnym, a, a często ratunkowym wręcz ponad, ponad siedemdziesiąt nagrobków. Yy, Przez dziesięć lat to jest, myślę, dużo. W tej chwili już nie ma takich, które się rozsypują na naszych oczach. Weszliśmy w taką fazę, że wybieramy te najcenniejsze zgodnie ze wskazaniem konserwatora i każdy z nich poddajemy pełnej renowacji, no chociażby jak ten, który jest w tej chwili za mną, pierwszy, taka duża nasza renowacja, przewspaniały, wzorowany na rzymskich nagrobkach, nagrobek Konstancji Dębowskiej, z przewspaniałą symboliką, której, która, której my dzisiaj nie rozumiemy, a może gdybyśmy popatrzyli na urnę, na, na tą płaczącą kobietę, to trochę inaczej byśmy pomyśleli o czasie, o przemijaniu. Gdybyśmy przeczytali taką przepiękną inskrypcję o bólu po stracie młodej żony, to może, może też by nam było łatwiej żyć.
Nieopodal tutaj kościoła parafialnego jest zabytkowy, bardzo ładny pomnik pułkownika Konopki. To chyba nie mieszkańcy restaurowali ten pomnik.
To jest w ogóle bardzo ważny pomnik, dlatego że to jest w zasadzie pochowanie tutaj pułkownika Konopki, który zmarł na cholerę, a był bohaterem w bitwie pod Liwcem w czasie powstania listopadowego, sprawiło, że tu zaczęli się chować zamożniejsi ludzie. Dlatego też ten pomnik jako jeden z pierwszych został odrestaurowany nakładem Akademii Humanistycznej, która ceniła i zawsze ceni dziedzictwo kulturowe Mazowsza. I to jest takie piękne świadectwo, że, że to jest cmentarz całej społeczności, także i środowiska akademickiego, no także i tych, którzy już w Pułtusku nie mieszkają, którzy tutaj mieli swoich bliskich.